Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku wiem, słyszę ten dźwięk trzaskającej dupy i tak to trzecie C W Puma M B zero jeden. Ale zanim otworzymy to dla mnie najlepsze C W i tak wiem, że tam leżą Ricki i Morty i uwielbiam je, ale uważam, że to jest lepsze. Pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, żeby widzieć więcej takich fajnych bucików i dużo, dużo innych. Oraz pamiętajcie polubić ten film, za co będę mega wdzięczny, bo to dla mnie najlepsze Pumy M B zero jeden, jakie wyszły i są naprawdę, naprawdę mega, mega piękne. Otwórzmy już. Jest to C W Galaxy. Było ono dostępne na Footlockerze. Wyprzedało się w pół sekundy. Chłopaki na Discordzie strasznie wyzywali. Potem było dostępne jeszcze na Pumie i tam już było dostępne troszkę dłużej. Ja na szczęście się nie musiałem takimi rzeczami stresować, ale to już inna zupełnie historia. I mamy tutaj te pumki. Oj panie, jakie one są piękne. I pierwszy raz, bo w, a w Rickach i Mortich tak nie mieliśmy. A tutaj, no pomijając pudełko, no bo to wiadomo, jest takie samo jak w Pumach tych zwykłych, tych O G czerwonej kolorystyce, która była. Tutaj mamy dodatkowe sznurowadła. Osobiście uważam, że chyba najbardziej będą fitować te zielone, ale te czerwone na razie zostawię na pierwszą grę na pewno. Oglądacie to nie wiem kiedy, prawdopodobnie już było First Impression step backów, na pewno było. I Kyrie pięć low, więc to jest troszkę później wychodzi, ale gra, chciałem je dzisiaj nagrać, żeby zagrać w nich mecz. Naprawdę, bo uważam je za przepiękne. Oczywiście odorwiemy tu te sznurowadła. Na pewno bardzo duży plus za dodatkową parę sznurówek, bo tak niestety w Pumie nie zawsze jest. I porównamy je ze zwykłymi Pumami M B zero jeden. Dwa prawe buty. Tu jest zwykła Puma, tutaj wersja Galaxy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że jest po prostu inna kolorystyka. I większej różnicy tutaj nie ma. Sprawdzam, czy nie ma jakichś zastosowanych innych materiałów, ale raczej niestety nie. I najważniejszą rzeczą, którą docenię w tym C W, jest to, że całe wyłożenie buta też jest w takiej galaktyce. Większość e, butów produkowanych, no głównie przez Nike'a, bo tam są takie wystrzałowe C W, jest takie, że zewnętrzna strona jest ładna, wkładka jest ładna, ale wewnętrzna strona buta zazwyczaj jest jakimś tam generycznym jednym kolorem. Tutaj jest to naprawdę przepięknie. Ogólnie but nie różni się wiele od innych Pum M B zero jeden, więc nie będę tutaj czarował, że jest to jakieś magiczne wydanie. Jest to ono po prostu wizualnie przepiękne. Uważam to za najładniejsze C W i w sumie tyle. Nie będę tu wam przeciągał, ważył i tak dalej, bo to bez sensu. To jest trzecie C W na tym kanale. Dajcie znać, co wy myślicie o tym wersji Galaxy i czy sami je macie, bądź czy chcecie je kupić. A wiem, że wiele osób kupiło. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!